Cześć, tu Werena z Szuflady Pełnej Słów. Zapraszam Cię do wysłuchania książki pod tytułem Karolina. Rozdział czternasty. Błażej od rana nie jest, delikatnie mówiąc, w najlepszym nastroju. Zapina kolejne guziki beżowej koszuli i czuje, jak drżą mu ręce. Wpuszcza ją w brązowe chinosy, jeszcze pasek i dopiero nerwowo strzepuje dłońmi, jakby chcąc zrzucić z siebie całe napięcie. Próbuje się cieszyć i podchodzić do tego optymistycznie, ale to naprawdę okazuje się trudniejsze niż zakładał. Ledwie dowierza, że po ostatnich nie najlepszych doświadczeniach znów dał się wperswadować w randkę, która nie do końca pokrywa się z jego pragnieniami. Co takiego jest z nim nie tak? On sam, niewykluczone z czasem, zdecydowałby się umówić z Bianką, ale chciał najpierw poukładać swoje uczucia względem Karoli, a teraz, dzięki mamie, musiał to zrobić szybciej niż zamierzał. To właśnie rozmowa z nią otworzyła mu oczy, a jej słowa bardzo dobrze zapadły w pamięć. Już w czasie powrotu do domu z wesela mówiła. Może zbyt pochopnie oceniłam Musiałowiczównę? Muszę przyznać, że to całkiem miłe dziecko, ale zarazem zadufane w sobie, kapryśne i zepsute. Dużo jej do doskonałości brakuje, ale przecież nie każdy w swoim dwudziestym szóstym roku życia może być tak dojrzały i rozsądny, jak na przykład Bianka. Pomimo że Karolina mówiła o tobie naprawdę miłe rzeczy, wcale nie zmazała swoich win. Widać, że to jedna z tych osób, które myślą, że jeśli już zorientowały się w swojej pomyłce, to automatycznie wszystkie ich błędy zostaną zapomniane. W jakiej rzeczywistości ona żyje, żeby nie wiedzieć, że nie tak działa ten świat? Ja myślę, że to zwykła kokietka. Chciała się zabawić to wszystko. Nie możesz brać na serio tych jej uśmieszków i trzepotania rzęsami, skoro na każdym kroku podkreśla, że się przyjaźnicie. Pchi, kto to widział? Przyjaźń między kobietą a mężczyzną. Przecież to niedorzeczne. W czasie śniadania kontynuowała. Obserwując was razem, nie zauważyłam żadnego większego przywiązania z jej strony. Najmniejszego. Nawet jeśli robiła jakieś dwuznaczne gesty, to zapewne wyłącznie przez ilość wypitego szampana. Zresztą sam mówiłeś, że ma już chłopca, a zachowuje się w taki sposób? Zdaje się, że pojęcie lojalności i uczciwości jest jej obce. Jak można brać na poważnie taką osobę?
Synku, widziałam wczoraj, jak na nią patrzysz, ale próżne twoje starania. Młoda Musiałowiczówna to nie jest dziewczyna dla ciebie i im szybciej zdasz sobie z tego sprawę, tym lepiej. Natomiast Bianka... I tu zaczynały się standardowe hymny pochwalne na cześć tej, którą ona dla niego wybrała. Słyszał w głosie mamy troskę i smutek. Zdawał sobie sprawę, że ona, jako ktoś patrzący na tę sytuację z boku, widzi znacznie więcej niż on bezpośrednio w nią zaangażowany. I choć jej słowa bolały, wiedział, że mówi to dla jego dobra. Ta rozmowa idealnie podsyciła i spotęgowała jego własne rozterki. Dlatego niesiony na fali namów, perswazji oraz wewnętrznych wątpliwości zdecydował się zadzwonić do Bianki. Nie mógł jednak zapomnieć o tych ostatnich dwóch tygodniach, w czasie których miał wrażenie, wszystko się między nim a Karolą zmieniło. Nie potrafił pojąć, czemu tak zafiksował się akurat na tej dziewczynie. Nikt ponoć nie traktuje kobiety lepiej niż mężczyzna, którego ona nie chce, i w ich przypadku to stwierdzenie sprawdza się w pełni. On, gdyby mógł, przychyliłby jej nieba, byle tylko zobaczyć uśmiech na jej ślicznej twarzy. Ale cokolwiek by nie zrobił, ona pozostawała niewzruszona i obojętna, szczelnie zamykając go w friendzonie. Sam nie wiedział, jak powinien tłumaczyć sobie sprzeczne sygnały z jej strony. Momentami wydawało mu się, że ona z pewnością coś do niego czuje. Widział to w jej oczach, sposobie, jak reagowała na jego dotyk, a jednocześnie jej usta cały czas powtarzały, że są przyjaciółmi i nic więcej. Jak w takiej sytuacji mógł sądzić, że ona zna swoje uczucia i traktuje go poważnie, a nie wyłącznie bawi się nim z nudów w oczekiwaniu na księcia z bajki? Jeśli spojrzeć na to obiektywnie, nie zrobiła nic, żeby jakkolwiek pokazać, że zależy jej na nim bardziej niż na człowieku, któremu winna jest wdzięczność, a jednak on cały czas podsycał w sobie nadzieję. Jakby całkowicie zapomniał, co mówiła i myślała o nim na samym początku. A może ona wciąż tak sądzi? Jest miła, bo czuje się zobowiązana, ale nadal uważa go za kogoś poniżej swojego poziomu, z kim relacja jest dla niej nie do pomyślenia. Miotał się zdezorientowany, czy słuchać serca, czy rozumu, ale wciąż nie mógł się zdobyć na to, żeby odpuścić. W końcu postanowił, że zamknie ten rozdział, ale zanim to zrobi, chce ostatecznie przekonać się o jej intencjach. Dlatego schował swoją godność do kieszeni i pojechał do domu dziecka w dokładnie tym samym czasie, co ostatnio, kiedy na siebie wpadli. Uznał, że jeśli ona darzyłaby go jakimiś uczuciami, skorzystałaby z każdej okazji, żeby się z nim niby przypadkiem zobaczyć. On przynajmniej tak właśnie by zrobił.
Spotkało go gorzkie rozczarowanie. Karolina nie pojawiła się, co tylko upewniło Błażeja w przekonaniu, że jakiekolwiek nadzieje na wzajemność z jej strony stanowią wyłącznie pobożne życzenie. Zrozumiał, że powinien o niej zapomnieć i skupić się na kimś realnym, kto gotowy jest odwzajemnić jego zainteresowanie. Dlatego postanowił dać sobie i Biance szansę. Zamierza podejść do tej randki na serio. Nigdy bowiem nie chciałby dziewczyny zranić i potraktować jako remedium na skomplikowaną sytuację z inną. Zatem solennie obiecał sobie, że nie będzie bawił się niczyimi emocjami, a ślepe zauroczenie Karoliną przechodzi do przeszłości. Kiwnął sobie głową w lustrze i uśmiechnął do siebie niewyraźnie. Na nadgarstku zapina Jaeger-LeCoultre, jeszcze kilka pompek Diora, któremu wierny pozostaje od lat, telefon i może wychodzić. W holu bierze kluczyki do Lexusa, kwiaty, otwiera drzwi i niemal zderza się w nich z... Karola? Co ty tu robisz? Mimo wszystko na jej widok puls mu przyspiesza. Błażej! Woła zasapana. Jak dobrze, że cię jeszcze zastałam. Właśnie wychodzę, informuje, a ona przebiega wzrokiem po jego postaci, a kiedy zatrzymuje oczy na bukiecie białych lilii, krzywi się nieładnie. Kupiłeś jej kwiaty? Nie, po chwili uświadamia sobie urażona. Sam je dla niej zerwałeś. Nie zamierza wyprowadzać jej z błędu, że to jego mama je ścinała i to ona wiedziała, że lilie są ulubionymi kwiatami Bianki. Słuchaj, jeśli chcesz porozmawiać o florystyce i ogrodnictwie, to możemy to zrobić innym razem. Możemy? Całkiem chętnie, ale teraz muszę ci coś powiedzieć. To bardzo ważne. Karola, spieszę się. Czy to nie może zaczekać? Nie, nie może, bo ja nie chcę, żebyś szedł na tę randkę. Słucham? Ja, ja w końcu wszystko zrozumiałam. Nie chcę, żebyś spotykał się z Bianką ani z żadną inną dziewczyną, tylko ze mną. Na moment zapiera mu dech, a wzdłuż kręgosłupa przechodzi dreszcz, ale szybko zwycięża w nim zwątpienie. Co ty znowu wymyśliłaś? To jakaś twoja nowa gra? Nie, no coś ty. Mówię szczerze. Przyszłam ci powiedzieć, że zależy mi na tobie i ja chcę, to znaczy chciałabym, zaprosić na randkę ciebie. To mu się śni. To musi mu się śnić, choć zważając na okoliczności wygląda mu to raczej na koszmar. Nerwowo pociera ręką czoło, jakby to miało pomóc w procesie myślowym. Nie rozumiem cię, mówi w końcu. I nie wiem, o co ci chodzi. Najpierw mnie nie znosisz, odpychasz, trzymasz na dystans, potem mianujesz przyjacielem, a teraz jak próbuję iść do przodu, wyskakujesz z czymś takim? A nie chodzi czasem o to, że tak naprawdę wcale o mnie nie dbasz, ale też nie chcesz, żebym spotykał się z kimś innym? Zrobiłaś sobie ze mnie swoją zabawkę?
Skąd? Jak możesz tak myśleć? Wiem, że popełniłam kilka... Wzdycha. No dobrze, bardzo wiele błędów, ale przeprosiłam przecież i bardzo chciałabym ci to wszystko wynagrodzić. Wiem, że potrafię, daj mi tylko szansę udowodnić, że to, co czuję, jest szczere i prawdziwe. Tak? A kiedy zrozumiałaś, co czujesz? Może zakochałaś się we mnie w chwili, kiedy powiedziałem ci, że wybrałem inną? Nie, zakochałam się w tobie wtedy, w lesie, w momencie, gdy stanąłeś w obronie Przemka tylko po to, żeby nie sprawić mi przykrości. Błażej milczy, przyglądając się jej uważnie i marzy, co by było gdyby. Nawet nie wiesz, jak chciałem to od ciebie usłyszeć. Najpierw, żeby podreperować moją urażoną dumę. Potem, kiedy pozwoliłaś się poznać, miałem nadzieję, że może faktycznie coś z tego będzie. Ale to ty wyznaczyłaś jasne granice. A teraz? Spuszcza głowę, świadomy, że jego odpowiedź może być tylko jedna. Teraz jest już zwyczajnie za późno. Przykro mi. Mówi i nie mogąc znieść wyrazu jej twarzy, mija ją i odchodzi. Nie, nie mów tak, proszę. Rzuca się za nim i łapie go za rękę. Jesteś najlepszym i najuczciwszym człowiekiem, jakiego znam, więc jeśli cokolwiek do mnie czułeś, to nie mogło to tak po prostu przeminąć z dnia na dzień. Karola, zrozum mnie. Jak mam wierzyć, że ci na mnie zależy, a twoje uczucia są prawdziwe, kiedy ledwie tydzień temu na zabój zakochana byłaś w innym? To nieprawda. Wmówiłam sobie, że jest między mną a Przemkiem więcej niż w rzeczywistości było. Ale przy nim nigdy nie czułam tego, co gdy jestem z tobą. O nim nigdy nie myślałam w taki sposób. Nie śniłam, nie umiałam skończyć żadnego jego portretu. A teraz, do ciebie, z tobą, to coś zupełnie innego. Czuję to całą sobą i nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. To jest naprawdę tak, jak mówiłeś. Gdybym nie miała całkowitej pewności, że do ciebie pragnę, nie przychodziłabym tutaj mieszać i komplikować sytuacji. Za bardzo cię szanuję i za bardzo zależy mi na tym, co jest między nami. Musisz mi uwierzyć. Pojechałam nawet do domu dziecka. Co? Byłaś tam? Tak. Siedziałam z dzieciakami całe środowe popołudnie, licząc, że się pojawisz jak co tydzień, ale nie przyjechałeś. Proszę, pozwól mi udowodnić, że szaleję na twoim punkcie i wybacz, że zajęło mi tyle czasu, żeby to zrozumieć. Patrzy w jej płonące oczy, pełną emocji twarz i wie, że jest szczera. A przynajmniej w tym momencie wierzy w to, co mówi. Walczy o niego i to sprawia mu przyjemność, ale nie potrafi jej zaufać.
Nie, Karola. Wyswobadza swoją rękę z jej dłoni. Nasz czas minął. Czeka na mnie świetna dziewczyna, przy której nie muszę się obawiać, że nie wie, co dzieje się w jej sercu i zrani moje uczucia. Jej nie mam czego wybaczać ani zapominać. A między nami za dużo się wydarzyło, żebym potrafił uwierzyć, że jestem tym, kogo naprawdę pragniesz. Po jej policzkach spływa kilka łez, których już nie daje rady powstrzymać. Nie płacz, proszę. Błażej zaciska zęby i z trudem powstrzymuje się, by ich nie otrzeć. Nie mówię tego wszystkiego, żebyś cierpiała czy płakała. Chciałam tylko, żebyś wiedział. Mówi cicho. Mógł zdecydować. Zdecydowałem. Kiwa głową, a z niej jakby uchodzi powietrze. Szanuję to. Szybko wyciera policzki. Karola, naprawdę muszę już iść. Informuje, ale nie może się na to zdobyć. W końcu z ociąganiem odwraca się i zmierza w stronę stojącego na podjeździe auta. Choć wie, że postępuje właściwie, to czuje się okropnie. Ma pretensje do niej, że tak się spóźniła. Do siebie, bo wbrew wszystkiemu polubił właśnie ją. I do losu, krzyżującego ich ścieżki, kiedy nikt tego nie chciał, a pozwalającego rozminąć się im w tak kluczowym momencie. Kładzie bukiet na siedzeniu pasażera i zamyka drzwi. Błażej? Słyszy za plecami. Odwraca się, a Karolina po chwili staje tuż przed nim. Długo nic nie mówi, tylko patrzy na niego mruganiem, próbując powstrzymać płacz, a on w jej oczach dostrzega coś nowego. To rezygnacja. Wyglądasz wspaniale. Niemal szepcze i kładzie obie dłonie na jego piersi. Przez materiał koszuli czuje, że mimo upału są lodowate. Bianka jest miła, śliczna, dobra i uwielbia cię od pierwszej chwili. A to oznacza, że jest też dużo mądrzejsza ode mnie. Z pewnością znacznie bardziej zasługuje na ciebie niż ja. Sili się na uśmiech. Mam nadzieję, że nie masz mi za złe, ale musiałam chociaż spróbować zatrzymać cię dla siebie. Z całego serca życzę ci szczęścia i udanego wieczoru. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Baw się dobrze. Błażej nie potrafi wydobyć z siebie słowa, oderwać od niej oczu, ani się ruszyć. Jest kompletnie rozczulony tymi słowami i jej wzruszeniem. Wydaje mu się w tym momencie kompletnie bezbronna, co jest tak wbrew jej charakterowi, że robi mu się jeszcze bardziej żal. Chce ją przytulić, pocieszyć. Wierzy jej, widzi jej cierpienie, ale niestety to w tym momencie niczego nie zmienia. Niczego. Bardzo mi przykro. Nigdy nie chciałem cię zranić. Wiem, kiwa głową. Wszystko w porządku, jedź już. Robi krok w tył i oplata się ramionami, jakby ze strachu, że zaraz się rozsypie. Nie chcemy, żebyś się spóźnił.
On nie rusza się jednak. Poradzisz sobie? Wydusza przez ściśnięte gardło. Tak. Znów się cofa. Nie martw się o mnie, nic mi nie będzie. Wie, że ma rację i powinien iść, inaczej nie dotrze na czas. Z ciężkim sercem wsiada do auta, ale ze zrozumiałych względów nie rusza. Potrzebuje dłuższej chwili, nim udaje mu się opanować. Symbolicznie odjeżdża ku swojej przyszłości, ale nie potrafi nie patrzeć za siebie. W tylnym lusterku widzi, jak Karolina odprowadza go wzrokiem, a potem chowa twarz w dłoniach.